No elo. Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku nowego formatu na tym kanale. Moi drodzy, dzisiaj zagramy w grę, która nazywa się pięć sekund, tylko że rapowe. Jest ze mną Magda.
Cześć.
Moi drodzy, Magda będzie mi zadawać pytania, następnie będzie odpalać timer, który będzie odliczał pięć sekund, a moim zdaniem będzie odpowiedzieć na nie. Pamiętajcie, że wy również możecie brać udział w tej zabawie. Za każdą poprawną odpowiedź odliczcie sobie jeden punkt i w komentarzu pod koniec filmu napiszcie, ile mieliście punktów. Jeżeli chcielibyście więcej odcinków tego typu, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, ponadto przypominam o subskrypcji, bo jest to bardzo ważne i zaczynajmy.
Dobra, Dawid, jesteś gotowy?
Tak.
Okej, lecimy z pierwszym. Wymień trzech raperów, których pseudonimy zaczynają się na literę P.
P Ja, P R Z, P Z. O, zdążyłem. Dobra, ale jak to jest, że jako pierwszego wymówiłem P R Z, bo jest taki raper, czy przez R Z, a potem powiedziałem P Z i totalnie nie mogłem trzeciego odgadnąć, ale git, nie, no zaliczyłem, zaliczamy, nie?
Zaliczone. <laughs>
Dobra, kozak, ale, <laughs> ale jest, to jest, to jest tak, że jak mówisz początek pytania, to ja mam takie Jezus Maria, nie odpowiem. I taki nagle jest stres sekund, bo to, bo to czas, presja czasu i to, to wszystko właśnie powoduje, że, że jakby się człowiek stresuje. Ale dobra, idziemy dalej.
To w takim razie kolejne. Wymień czterech artystów z Asfalt Records.
O S T R, o co chodzi? O! Chciałem powiedzieć Mikołaj, ale Mikołaj chyba nie jest w asfalcie. O S T R i o co chodzi? Do, to dobra odpowiedź. W ogóle T D też coś ostatnio, znaczy ostatnio, jakiś czas temu wydawali winyla w asfalcie, więc teoretycznie też mogłem powiedzieć T D, ale to raczej nie, nie zaliczyłabyś pewnie. No nic, no nie udało się. Jeden do jednego na razie póki co, czyli jedna zła odpowiedź, jedna dobra. Idźmy dalej.
Wymień trzy piosenki z albumu Evil Things.
Płuca zlepione topami, e, mik mik. O, Jomori, Jomori, ale o, <laughs> kurde, ciężkie. Pustka w głowie, takie puf nagle, nie? Ciężko, ciężko, bardzo ciężko. Ale to wszystko, co powiedziałem, to chyba było z tej płyty, nie?
Tak, tak, dokładnie.
To przejdźmy do następnego.
To jest pytanie, które ułożyłam specjalnie dla Ciebie, ponieważ bardzo lubisz pewnego rapera i wiesz, skąd pochodzi. I to pytanie brzmi: wymień dwóch raperów pochodzących z Krakowa.
Dobra, wiem, o co chodzi. Popek i... Nie, Popek nie... Nie, co ja... Dobra, wiem, że Jan rapowanie, ale bardziej skupiłem się na tym drugim i nie mogłem totalnie skumać, kto jeszcze... A, wiem, kartki.
Kali, Jan Rapowanie.
Tak, Jezu, to było proste pytanie, jeszcze dwóch tylko, ale ja, ja za bardzo się skupiłem na tym, żeby wymyślić jeszcze jednego i przez to gdzieś tam... Dobra, skupienie sto procent, kolejna odpowiedź będzie poprawna. Dawaj, teraz, teraz ro- rozwalę totalnie.
Trzy płyty rapowe, których premiera odbyła się w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Co? Nie pamiętam! Dobra, Taco da Fide? Eee...
To jedną chociaż.
To jest parodia po prostu, co ja, co, co ja robię, nie? dwa tysiące dziewiętnasty rok, jakbyś powiedziała dwa tysiące dwudziesty, to może odgadnę. dwa tysiące dwudziesty bym powiedział, ale dwa tysiące dziewiętnasty? Mieszają mi się te dane, te, te lata. dwa tysiące dwudziesty premiery, a dwa tysiące dziewiętnasty totalnie bym nie odgadł, która była kiedy. Ale Taco na Fide chyba była dobrą odpowiedzią.
Ale Taco na Fide to jest zespół, a jakby Ym...
No płyta to Soma, <laughs> wiem, dobra, nieważne. To już ci nie pokażę jeszcze bardziej.
Suma zero przecinek pięć miligrama to jest płyta. To był dwa tysiące osiemnasty.
Co? Wiesz, że nawet w tym momencie, teraz myśląc tak szczerze, nie jestem w stanie powiedzieć, jaka płyta wyszła w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Totalnie gdzieś tam mi się to zaciera. Dobra, nie będę się pogrążał, idźmy dalej.
Ciekawa jestem w sumie, czy odgadniesz. Masz pięć sekund na znalezienie rapowego wersu, który zawiera słowo Bentley.
Co? Dobra, y, ma fe, y, czemu, co, skąd się wzięło w ogóle Bentley? Czemu ty akurat tak wymyśliłaś?
W Taco jest bardzo dużo Bentleya, w Bedoesie jest bardzo dużo Bentleya, no ale spoko, okej.
Kiedy mówili pięć sekund, powiedzieli bardzo łatwy odcinek, na pewno odgadniesz wszystko. pięć sekund to bardzo dużo. Nie. <laughs> Spróbujcie sobie sami, nie ma szans.
Dobra, to Dawid. Wymień trzech artystów, którzy gościli na płytach Taco Hemingwaya.
O co chodzi, Quebonafide? E, B D S. Nie, B D S nie gościł! <laughs> B D S był na Taco na Fide. E, Ketchup mogłem powiedzieć, na nowej. Ajajajajaj. Jak powiedziałaś mi Taco Hemingway, to mi się skojarzyły stare płyty, ja od razu po starych myślałem, a tu bardziej trzeba było się sugerować tymi nowymi, bo tam jest więcej fitów. I to był błąd.
To prawda.
Byłem blisko, ale znowu się nie udało. Trudne to jest. Dawaj dalej, no.
Wymień dwie piosenki, których tytuły to jedynie cyfry.
cztery siedem siedem. cztery siedem siedem siedem.
No.
No nic, no nie udało się. Tytuły to tylko cyfry. <laughs> Ej, gdybym miał na te pytania nielimitowaną ilość czasu, to i tak bym nie odpowiedział, tak szczerze, wiesz?
No masz Bedoesa na przykład.
To jest B D S-a?
dziewięćdziesiąty ósmy. Zaliczyłabym ci, że tam w nawiasie jest napis, ale jest.
Tak. To co powiedziałem o Tokiego, nawet mam wstyd, bo mam koszulkę dzisiaj, ale to się chyba nazywa siedem cztery siedem, a nie cztery siedem siedem siedem. Więc to już w ogóle totalnie wstyd. Jezus Maria, jaki jestem słaby. Dobra, idziemy dalej.
Dobra, to może się poprawisz teraz. Wymień dwóch raperów, którzy nie mają tatuaży.
Aaaa. Nie da się, każdy ma.
Wymień trzy polskie raperki.
Głowa, Adma, Zuj. Jezu, jeszcze przed czasem, dobra. <laughs> Dobra, odbijamy w końcu. W końcu coś się udało, nie? To by był wstyd, gdybym totalnie odpowiedział tylko na jedno pytanie. Lecimy następne. Uważam, że będę w stanie się odbić.
Też mam taką nadzieję. Następne pytanie brzmi: wymień trzech raperów ze Stanów.
Eminem, y, Machine Gun Kelly, fifty Cent.
Brawo.
Tak? Dobrze? Jezu, nie byłem pewien tego Machine Gun Kelly, ale chyba dobrze, dobra.
Wymień trzy polskie wytwórnie rapowe.
S B M, Asfalt Records, Universal Music Polska.
Łatwe.
Dobra, łatwe. To było łatwe, no ale wystarczyło dobrze raz odpowiedzieć i teraz już idzie dobrze, nie? Taka nadzieja wróciła po prostu. Bo zacząłem myśleć przejrzyście bardziej. A teraz przejrzyście przejdziemy do następnej kategorii, następnego pytania i będzie dobrze.
Dobra, uwaga. Kto wchodzi w skład Chillwagonu?
Borixon, Kury, Z H. A, jeszcze wszystkich trzeba?
No?
Żabson?
I Reto?
Yy, ojoj, ale aż wszystkich, a tam jest dużo. W sensie, od razu z góry założyłem, że chodzi ci o trzech, a tam jest bardzo duża migracja i to, to w tym momencie jeszcze tam jest na przykład Buszu, jest też chyba Szpaku, więc generalnie nie wiem, czy oni są na fitach, czy oni są na cały czas, czy na fitach, ale z tego, co kojarzę gdzieś tam, co zasłyszałem i zawidziałem, to chyba mi się wydaje, że oni są już faktycznie w tym składzie. Plus teraz jest jeszcze drugi Speedwagon Challenge, więc to też, no to, to mi się wydaje, że trzy mogłaby być. <laughs> To zaliczamy, czy nie?
Ja bym zaliczyła mimo wszystko. Nie, nie podałam ile, więc ja bym zaliczyła.
Dobra, zaliczmy. Git. Dobra, no to przechodzimy dalej.
Wymień przynajmniej jeden rapowy diss tego roku.
W tym roku były jakieś disy?
Może za bardzo patrzysz na kategorię rapową, rapową. Yy, mikser?
O, faktycznie. Jezu, w ogóle wyrzuciłem to z głowy. Ale był jeszcze na pewno jakiś beef. <laughs> Dobra, idziemy dalej. No.
Wymień trzech raperów, którzy mają lub mieli kiedyś kolorowe włosy.
Oki. B D O S. Quebo. Jest! Zdążyłem w ostatniej chwili. Jakbym powiedział Quebo na Fide, to bym nie zdążył. Powiedziałem Quebo. Ale fart, fart, totalny, totalny fart.
Dobra, to idziemy dalej.
Dobra.
Wymień dwóch raperów, którzy byli kiedyś youtuberami.
Young Multi. Kamerzysta? W sensie on jest, w sensie kamerzysta jest dalej youtuberem. Więc nie...
Jest dalej, ale mogę to zaliczyć.
Dobra, kozak. To nie było takie trudne. W sensie, a wiesz, kogo jeszcze chciałem powiedzieć? Kubańczyka, ale nie wiem, czy pewnie byście mi zarzucili, że on nie był youtuberem nigdy. A no ale on bądź co bądź pojawiał się w filmach kamerzysty, więc teoretycznie można by go zaliczyć jako towarzystwo, które pochodzi z YouTube'a, ale z drugiej strony sam chyba nie miał nigdy kanału, na którym nagrywał, więc wolałem Kubańczyka jakby nie powiedzieć. A, a miałem taki strzał.
Dobra. Wymień dwa kawałki, w których jest mowa o Warszawie.
Szlugi i kalafiory? Jeje. Czekaj, jeje? Co ja powiedziałem? A to chodziło o... Mi chodziło o o co chodzi nie, nie chyba, tak? A powiedziałem jeje. Nie, no kurde, no nie!
<laughs>
Chodziło mi o nie, nie, ja chciałem powiedzieć je, a powiedziałem jeje, totalnie nie. Dobra, ale no, szlugi kalafiory mamy, bo jest to miasto pachnie jak szlugi kalafiory. Czemu ja nie powiedziałem na przykład schodki? To ta, nie, no to pięć sekund tak my, mieli. No trudno.
Tworzyłam to pytanie z myślą o Macie, więc no przykro mi.
<laughs> No, dawaj dalej.
<laughs> Dobra. Wymień dwóch raperów, którzy mają na imię Kuba.
Quebo na fide.
Ksiądz Jakub Trapczak, czemu tak nie powiedziałem? <laughs> No widzicie, pięć sekund. Gdybym ja nie słyszał tego timera i bym jakby usłyszał od Magdy, dobra, skończył się czas, to może by było, ale to też powoduje napięcie. Dobra, zostało nam jeszcze niewiele, ale przejdźmy do następnego.
Wymień trzech twórców, którzy nagrali Hot sixteen Challenge.
Guzior, Mata, Quebo. <laughs> Strzelam, że się na pewno nagrali.
Czekaj, aż sprawdzę.
Guzior nagrał, Mata nagrał i Quebo też nagrał. Strzelałem randomowe ksywy youtuber, y, raperów, bo wiedziałem, że i tak będą... Chyba nie ma rapera w Polsce, który nie nagrał Hot szesnaście, tak szczerze. Je, napiszcie w komentarzu, jeżeli jest. Wydaje mi się, że z mainstreamu, nie chodzi mi o podziemie, chodzi mi o mainstream, chyba nie ma rapera, który naprawdę nie nagrał Hot szesnaście. Że powiedział, dobra, beka z tego i nagrywam tego.
Dobra, to teraz przygotuj się na to, że nie szukasz piosenek, tylko ym, czegoś innego.
Dobrze?
<laughs> Wymień dwa filmy, w których jest rapowy soundtrack.
Boże Ciało i Proceder.
A powiesz jakie? W Bożym Ciele?
W Bożym Ciele, moi drodzy, słychać Białasa. I to jest między innymi powód, dla którego poszedłem do kina na ten film, bo byłem ciekawy, w jaki sposób to wykorzystali, bo dowiedziałem się przed premierą filmu, że wykorzystali ten soundtrack i to był utwór Białasa Słup i jest on w Bożym Ciele. Ponadto Proceder, jak sama nazwa wskazuje, jest to film o Tomaszu Chadzie, gdzie na początku i na końcu i w ogóle tam w całym filmie przewijają się jego utwory. Moi drodzy, to są moje odpowiedzi. Tutaj gdzieś w rogu widać, ile mam punktów. Napiszcie w komentarzu, ile wy mieliście. Jeżeli ktoś miał więcej niż ja, to jest kozakiem. Presja czasu cię nie omija, cię omija, a mnie nie omija. Moi drodzy, jeżeli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę. Ponadto subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Tutaj obok jest jeszcze film, który jeszcze nie widzieliście i możecie go zobaczyć, więc wbijajcie. Siema.